Witajcie kochani, dostaliśmy duży odzew od Was po poprzednim odcinku, także przychodzimy do Was z kolejnym materiałem.
Dziś byśmy chcieli zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które ze względu na brak czasu nie były dopowiedziane w ostatnim odcinku. Pamiętajmy o tym, że w lesie jesteśmy tylko gośćmi i obliguje nas ustawa o lasach państwowych i wyruszając w las musimy być świadomi tego, że gdy nie będziemy przestrzegać pewnych zasad, możemy spotkać się z nieprzyjemnościami typu na przykład mandat. Dziś byśmy chcieli powiedzieć, o jakie sprawy chodzi, takie najważniejsze, bo nie każdy wie, żeby każdy pewnie sobie mógł wyjść w las.
Musimy pamiętać o tym, że las jest dla wszystkich, nie możemy komuś zabronić do niego wchodzić, ale trzeba mądrze z niego korzystać.
Mądrze to znaczy tak, aby w przyrodzie
Z jak najmniejszą szkodą dla przyrody i dla zwierzyny tam bytującej.
dla przyrody. Tak, właśnie. No to może powiedz kilka podstawowych rzeczy, na które powinniśmy zwrócić uwagę, jak wybieramy się do lasu na zrzuty.
Na pewno nie powinniśmy płoszyć zwierzyny. Trzeba pamiętać o tym, że w okresie wiosennym łanie są wysokocielne i nie powinniśmy ich przepędzać, tylko raczej pozostawić w spokoju.
Spokoju. <laughs> Czyli szukajmy zrzutów tam, gdzie one przebywają w nocy, na żerowiskach, gdzie one się nie przemieszczają. Największa szansa tam jest znaleźć te zrzuty, a w lesie, w dziennej ostoi zostawmy im spokój.
Nie powinniśmy na pewno wchodzić do młodników, które mają poniżej 4 metrów.
Zresztą nie ma to sensu, bo jak sobie można wyobrazić, młodnik, który ma 4 metry, jest tak gęsty, że w ogóle nie da się przejść przez niego, chyba że na kolanach.
Chyba że na kolanach.
Widoczność jest praktycznie zerowa i prawdopodobieństwo znalezienia zrzutów w takiej gęstwinie graniczy znikome, graniczy z zerem i dlatego nie ma to sensu.
<laughs> Jest praktycznie znikome. Też nie powinniśmy wchodzić w drzewostany nasienne.
Tak. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, skoro dużo czasu spędzamy w lesie, nieraz to jest pół dnia czy ile, wiadomo, że coś musimy sobie zjeść, odpocząć. Trzeba zwrócić uwagę, że wszystkie śmieci musimy ze sobą zabierać, nie śmiecić, las nie jest wysypiskiem śmieci.
Tak, i odpoczynki czy ogniska robić w miejscach do tego wyznaczonych, a nie gdzie się nam tylko będzie podobało.
Tak. Starajmy się, że jak wychodzimy w las, żeby to były jakieś małe grupy, nie krzyczmy. W lesie zawsze jest zasada zachowaj ciszę. W małych grupach nie krzyczmy, Nie zabierajmy ze sobą, na to chciałem zwrócić uwagę, nie zabierajmy ze sobą psów, nie puszczajmy ich luzem.
A jeżeli już je zabieramy, to tylko na smyczy.
Tylko na smyczy. Ktoś, kto nie ma doświadczenia, nie zna terenu, nie wie, gdzie są te drzewostany nasienne, gdzie jest ostoja zwierzyny, ale obserwujmy tabliczki. W każdym lesie są dokładne informacje, na których pisze na przykład tak: ostoja zwierzyny, wstęp wzbroniony.
Ostoja zwierzyny.
Unikajmy takich miejsc. Drzewostany nasienne też taka podpowiedź, jak nie ma tabliczki, unikajmy drzew takich, skupiska drzew starych, takich ponadstuletnich, na których widzimy farbą narysowany żółty pasek.
Też miejsca wycinki drzew. Też trzeba uważać na nasze bezpieczeństwo.
Mówimy o lesie, dlatego że ludzie mają błędne pojęcie, że im dalej w las, im wyżej, tym więcej zrzutów.
Tym więcej zrzutów.
Właśnie przeciwnie. W tym okresie wiosennym niepotrzebnie my uganiamy się za jeleniami w lesie, gdyż one schodzą do nas, pod same zabudowania, na pola, na obrzeża lasów. I dlatego nawet w tym roku całkowicie żeśmy się na tym skupili, że chodziliśmy tylko w takich miejscach po obrzeżach, po wśródleśnych takich laskach, zagajnikach i na efekty nie trzeba było długo czekać.
I mamy efekty. Pamiętajmy o tym, że jeżeli znajdziemy zrzuty, to jest to traktowane jako runo leśne, więc każdy może sobie taki zrzut zabrać do domu. Natomiast jeżeli znajdziemy całą czaszkę razem z wieńcem, czy jakieś truchło
Więc na padłego byka
z wieńcem, tak, to wtedy należy powiadomić najbliższe nadleśnictwo, czy tam leśniczego i wtedy, tak, i wtedy oni się już tym zajmą.
albo leśniczego najbliższego na danym terenie. Tak, także nie zabierajmy tego ze sobą, żeby się nie okazało, że potem będziemy mieć przez to niepotrzebne nieprzyjemności. Reasumując, zbierając zrzuty, nie pchajmy się głęboko w las, zostawmy tą zwierzynę w spokoju, nie wchodźmy w jej ostoje. Skupmy się bardziej, tak żeśmy mówili, na szukanie zrzutów tam, gdzie mamy największą szansę znalezienia, tam, gdzie ona w nocy przebywa. Czyli tak, żeśmy już mówili, na obrzeżach lasów, na łąkach, na śródleśnych zakrzaczeniach. Tam mamy naprawdę największe szanse coś znaleźć i jest to z korzyścią dla nas, bo nasze szanse się zwiększają i z korzyścią dla zwierząt, które naprawdę potrzebują w tym ciężkim dla nich okresie spokoju.
Gdy już jesteśmy w lesie, to obserwujmy przyrodę, patrzmy, gdzie są ogryzione drzewa, gdzie znajdują się odchody zwierzyny, gdzie są jej tropy.
Tak, nie gońmy bez sensu po polach, nie róbmy kilometrów. Róbmy to spokojnie, a z głową. Gdy będziemy myśleć tak jak jelenie, to nam to wiele ułatwi.
Tak, gdybym był jeleniem, to czy bym tu zrzucił? <laughs>